Jestem, bo byłem, bo się nie zgubiłem. A tak to ja bym mógł jechać sobie w siną dal, uwierzcie mi. Piękna droga rowerowa. Coś pięknego. Asfalcik, zobaczcie co tam za mną. I tak już jadę, miało być 7 km, już jadę na pewno z 10, bo dołożyła 3,5. Oby tak, kurde. Houdini, Houdini dzisiaj w kosmetyczce jedzie z tyłu. Później zrobię zdjęcie, ma widoki. Ogląda, to dla niego też. Houdini pomaga. Pamiętacie? Film z Tomem Hanksem? On tam gdzieś, kurde, nie wiem, samolotem coś tam, coś tam. Taka a ta katastrofa była, wylądował na bezludnej wyspie. On tam miał takiego kumpla, nie pamiętam jak się nazywał. Przypomnijcie mi proszę. A ja sobie jadę dalej. W siną dal. Patrzcie. Zobaczcie jak to wygląda. Tam jest rzeczka jeszcze, nie? Jeszcze chwilę temu były tory. Coś niesamowitego. Uwielbiam. Taką podróż to ja uwielbiam. Naprawdę, rower się ślizga normalnie. Tylko